Hej, witam wszystkich z tej strony Radeoon, a oto jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Śródziemie Cień Mordoru. No i w poprzednim odcinku właśnie tutaj skończyliśmy z tą misję z ratowaniem tej księżniczki, że tak można to nazwać, <laughs> zapomniałem jak się nazywa. No i tą ostatnią misję u tego krasnoluda i nie zostało nic innego jak ponaznaczać wodzów. Tutaj mam jeszcze rekrutacja, mój ziomek. Tutaj czeka na rozkazy, też czeka na rozkazy. Tutaj jeszcze czeka na rozkazy. Dobra, to jedyna misja z moimi wodzami to jest ta rekrutacja, ale na razie zajmijmy się oznaczaniem, bo mam jeszcze dwóch wodzów. Ten ma dwóch przybocznych, a ten trzech. To może sobie skoczymy do tego i sobie go spróbujemy na naszą stronę przekabacić i postaramy się, żeby on był naszym kolejnym wodzem wtedy. Najlepiej byłoby dwóch naraz zaznaczyć, ale naznaczyć, ale zobaczymy, jak to nam to wyjdzie. Oczywiście, jeżeli tego się nie uda, bo zginie, bądź coś jeszcze się przytrafi mu złego, no to wtedy drugim się zajmiemy. Ale spróbuję dwóch naraz naznaczyć. Dobra, jesteśmy już praktycznie na miejscu. No wspinaj się, Talion. No i zobaczmy. Co to jest uczta? A, to raczej nie powinno być jakieś mega trudne. Powybijam se dookoła tych
This stuff's got a kick like a ground. Drink up!
<laughs> rękociach. Dobra, to szybko lecimy sobie. W ogóle, o wow! On mnie nie zauważył, jaka beka. Naznacz z ukrycia. O, je. On mnie widzi? Nie, nie będzie mnie widział. He. Co za paruwa. Chodź, będziesz mój. Ty też będziesz mój.
No, no, no!
A, zobaczył mnie.
Bad timing, you piece of shrock! All this grog has put my fighting head on!
On nie ma ręki. Jep. Naznacz. A, za późno. Dobra, trudno się mówi.
Kurde, spłonął, ja pierdzielę, no nie, to było... Jaki on słaby był. Dobra, trudno się mówi. Ech. Teraz bierzmy sobie tą runę. Armia Saurona, no cóż, nie pykło. Czyli tego o. Kawałek drogi jest, no cóż. Żadnych informacji tutaj nie ma. Dobra, to szybką podróż se użyjmy. Tutaj. No i zapierdzielajmy. W którą to stronę? Tam. Przydałyby się właśnie jakieś informacje na tego trzeciego, bo jeszcze dwóch zostało tych przybocznych. Lecimy. Ale nigdzie nie widać tutaj na minimapie żadnych informacji, żebym mógł z kogoś wydusić. O, tam widzę jakiegoś chyba mojego <laughs> na minimapce. Orka naznaczonego. Fajnie, fajnie. Dobra. Chyba to będzie ten, którego mam naznaczyć. Ale wolałbym obu <laughs> se naznaczyć. A tak czy inaczej, byle którego jak naznaczę, to wtedy każę mu
Keep moving. I want to break some bones at home.
misję na rekrutację dać, żeby dostał się właśnie jako przyboczny wodza. To lecimy. Może się uda dwóch naraz. <laughs> Fajnie ich tutaj naznaczyć, ale zobaczymy. Dobra, muszę iść naokoło. Powybijam se po cichaczu ich. Ile dam radę. Jeb, nie macie. Kurde, przerwał mi. No klikam spację. Przecież. No cóż, trudno się mówi. Jeb, egzekucja. Tutaj właśnie nie mogę sobie pozwolić na naznaczanie, bo kurde mi zaczną zabijać wodza. Giń. Wow.
No escape for you this time. I'm gonna make you whimper and whine like a cur.
Dobra, przymknij jadaczkę, kolego. Dobra, powybijam sobie ich z łuku, będzie dużo prościej.
Now you'll die, all according to plan.
Co to? Kolejny? A, myślałem, że to... A, bo to zasadzka była, dobra. Trochę... Kurde. Kurde, niewrażliwy. Dobra.
More foes entering the fray?
Kolejny.
I'll take you all on.
Dobra. Wybijamy orków. Przynajmniej się staramy. Jep, egzekucja. Kolejna egzekucja. Będziemy ich kosić. Gdzie mi tu posiłki wzywasz? Jep, kolejna. I kolejna. Szybko. Zdominuj, zdominuj. Dam radę? Kurde, no zrzuciłem go, fuck. Jeny, co za dureń. Przez tego ćwoka nie naznaczyłem go. Wolałbym tego drugiego. Ach. Dobra, ale ma 13 potęgi, wow. Ty durna mendo. Kurde, nie można go przeskoczyć. Ale tak można, że... I egzekucja. A troszkę go tu pobiję. O, chyba już można go chwycić. I teraz zdominujmy. Tak. Dobra, spację se weźmy. I przesłuchajmy, bo ten ma jeszcze tego przybocznego. Jaki przystojny, co za baczki. Jakie zajebiste, kurwa. <laughs> Dobra, nienawidzi guli, nienawidzi Karagorów. Można go natychmiast zabić, ale nie, on chciałby sobie naznaczyć. O. Natychmiastowo zabić techniką bojową, czyli egzekucji nie będę mógł wykonywać na nim. Dobra. To przerwij. Dobra, zbieramy runę. Armia Saurona i lecimy po tego. Oznacz cel. Dobra, gdzie my go mamy?
Chyba gdzieś tutaj. A, nie ten przycisk, kuźwa. Pierdzieli mi się. Widać go tu gdzieś? Aha. O. Czyżby to ten? Tak. Są nasze baczki zajebiste. Dobra, czyli ja egzekucji nie mogę wykonywać. O, tu mam jakąś A nie, to nie czujka, tylko leżą sobie informacje na stole. Zbierz informacje. Dobra. Czyli wtedy zostanie tylko ten kapitan, ma jednego przybocznego. Wow, jaki piękny, kurwa. A czy mógłbym go złapać? Mógłbym się skradał. Ale beka! Dobra, ty jesteś już mój kolego. Chodź tu. I przesłuchaj. I przesłuchaj. O, dobra, weźmy sobie na temat tego informację. I możemy brać się już za czerwi. Jeszcze sobie luknę armię Saurona i tego będę chciał teraz zaciupać. Ranią go techniki bojowe. A ten gdzie jest tam, a ten tutaj. Mam go oznaczonego, dobra, bo kurde jeszcze chciałem coś zrobić, wydać mu rozkaz zdrady. Albo nie, jeszcze, kurde, <laughs> muszę coś posprawdzać. Ten ma ile potęgi? 11. A ten 13, no kurde, wolałbym tego. Dobra, tego se zaznaczmy. No, wolałbym tego mieć jako wodza. Jemu wydamy rozkaz zdrady. A, no zawsze się przyda właśnie jakiś wódz dystansowy, bo chyba tam nie mam ani jednego, o ile się nie mylę. Kabum! Siakalaka. Dobra, gdzie on tam jest, nasz podopieczny? No pokażesz się w końcu, czy nie pokażesz? Gdzie mnie tu będziesz szpiegować? Dobra, tam go mamy.
Jeb, giniesz, orku. O, byś mógł przyjść tu, kurde, do mnie. A to dwóch wodzów jest. Który to jest ten? To nie jest ten. Dobra, tutaj wypuśćmy se Karagora. A niech walczy sobie. Będę tylko lipa, jak oni będą mnie tak gonić, kurde. Wtedy nie będę mógł wziąć, wydać rozkaz mojemu wodzowi, ale myślę, że nie powinno być to. Chodź tu, chodź tu. Szybko, szybko. Dobra, zdążyłem. Wydaj rozkaz. Zdrać. A, nowa walka o władzę. Teraz musimy tam zapindalać. No i szybko lecimy. Skok w dół. Dobra, zaznaczmy sobie na znaczy mam zaznaczone, ale tutaj... O, mogę szybką podróż użyć. <laughs> Wystarczy, że zniknę im z pola widzenia i już można szybkiej podróży użyć. Nie trzeba koniecznie całkiem im uciekać. Z jednej strony to ułatwienie. Dobra. Gdzieś tutaj to powinno być przy tym mostku. Zaraz zobaczymy. Tutaj też mam jakąś misję, ale jeszcze zablokowaną. Muszę chyba najpierw tych wszystkich wodzów naznaczyć. Dobra. Akceptujemy. Mam dwóch naznaczonych.
There's no fighting out here! What kind of trick is this? Does the blood of a war chief taste sweeter? I wonder.
A. Teraz dwóch moich walczy.
You the traitor!
Dobra, pomożemy mu. Mam nadzieję, że nie będą ze sobą walczyć. Kurde.
Ranger!
A, ty fiutku.
I'll pull out your heart and stuff it down the throat of that traitor!
Oj. Chyba się przeliczyłeś, bo to ty prędzej zginiesz. Mam dwóch twoich podopiecznych, kolego. Egzekucja.
He's betrayed us!
No, bij go.
A spróbuję go naznaczyć. Dobra, nie udało się. Heh. Beka. Yeah. I zginął. No i mamy kolejnego wodza. Yeah. Dobra, podnieśmy serunkę od razu.
Dying was the best thing you ever did for this army.
Tutaj jeszcze widzę jakiegoś Itchlindina. Sobie spróbuję go, o tam widać, zebrać. Talion, gdzie ty kuźwa skaczesz?
The craftier hunters put poison on their spears.
No wskakuj.
No idea what they put in it, but it Nani here Gelar Mordor.
Dobra, podniesione. A teraz tak to specjalnie ich nie zbieram, ale jak już byłem tutaj blisko, to czemu nie? Dobra. Czyli został nam ostatni wódz. Tutaj co jest? Polowanie na bestie. Czeka na rozkazy. Rekrutacja. O, tutaj jeszcze coś się odblokowało na wezwanie. A dobra, czyli to nic takiego ciekawego. No skoro ostatni wódz został, no to zobaczmy armię Saurona. Tego pazia muszę dorwać jakoś. Ten ma spinę z tym, he, ale beka. Kurde, trochę przerzedziłem te szeregi im. Dobra, no to oznacz cel i lecimy. A, gdzie on jest? Gdzieś tutaj, to szybka podróż w to miejsce. No i próbujemy kolejnego sobie przejąć. Yeah. No i lećmy. Dobra, gdzieś tutaj powinien sobie latać ten wódz. Gdzieś tutaj, ale jakoś go nie widzę. Nie widać coś go. Może w głąb bardziej muszę wejść.
They kill the ranger, you get a good promotion.
O, chyba jest. To jest ten? Tak, to jest ten piękniś. Niezdarny, można go chwycić nawet jeśli ma dużo punktów życia. Dobra. Strach przed górami i ranią go techniki bojowe. Nie mówcie, że to będzie aż takie proste.
<laughs> Beka. Przesłuchaj. Weźmy se na temat tego informację. Jego też se zdominujemy może. Jeżeli się uda. Bo który ma więcej teraz potęgi? Przerwij won. Dobra, armia Saurona, bo ten ma potęgi 11, a ten 12. No niewiele lepszy, ale mniej ma słabości. I on by się mi bardziej w sumie przydał. Se wziął walkę o władzę. Albo ciul, lecimy. Lecimy to lecimy. Tutaj ta misja jest. Albo w sumie zdrać. Może nie będzie trzeba walczyć. <laughs> Kurde no. Ciągle mi się to myli. Myli mi się to. Mam go oznaczonego, kurde no. Dobra, gdzieś ty jesteś, kolego?
I saw something moving in the shadows.
Czyżby gdzieś tam?
Might have been the right.
Kurde, nie widać. Wow, mały laguś. Czyżby to Graug?
Fed a slave to a Caragor, and a slaver got mad.
Cicho tam, orku, nic nie widziałeś.
Bit of waste.
Czy ja biegnę do tego, co chciałem, czy do innego? Kurde. Dobra, nieważne. Bądź co bądź, jeżeli nie do tego, co chciałem, to naznaczymy se kolejnego.
My warriors deserve more than they.
Tak przy okazji. O kurde, gdzie on tutaj jest? Kuźwa. Nie to. Nie, to nie tak miało być. Dobra. Nawet nie dobiegniesz do mnie. Ech, gdzie ten wódz cholerny? No paczajta to, no. Nie widać go. No cóż. Spróbujmy jeszcze raz.
Follow your orders, and remember your training for once. Power's back to it.
Mam go oznaczonego. Bo ten drugi, gdzie on jest? Tam, kuźwa, mi się nie chce.
Like it.
Już tu jestem na krańcu mapy. A go dalej nie widać.
The Rangers weren't helping slaves to escape.
O, jest! Kuźwa.
No way any of them could manage to get away on their own.
No zejdź talią stąd, kurde. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że z tymi orkami, co on tam łazi, nie będę musiał walczyć. Że oni będą naznaczeni automatycznie. Tutaj widzę, jest naznaczony. To jest ten? Zdominuj. Szybko uda się, czy nie? Wydaj rozkaz. Zdrać. Yeah. Walka o władzę. Jeżeli się uda, to sobie tego wodza naznaczę. W ostateczności. Jeb. Giniesz. Chuj, że to była czujka. Kapuś. A, trudno się mówi. W ogóle ja tu biegnę, nie sprawdziłem, czy to daleko jest. Tutaj, no to pewnie, że... Dlatego teraz nie mogę szybkiej podróży użyć. Trzeba było mnie nie gonić, kolego. Dobra, teraz chyba mogę. No to szybko lecimy do ostatniego wodza. Zobaczymy, może uda się naznaczyć tego, co już jest wodzem. Bo jednak ten troszkę taki nie bardzo słaby się wydaje.
Speed is obviously the best way.
Bez żadnego problemu go naznaczyłem.
You got reach and you got shot. What else is there?
Kurde. Dobra, wskakuj tutaj. I zaczynamy. A, czyżby nie było orków dookoła znowu?
There's been no battle here. Where are the corpses? Nothing personal, but you must die so I can take your place.
Dobra, wbijamy prosto na wodza.
Destroy the betrayers!
Pomagamy mu go obić, a później spróbujemy naznaczyć. A, można go strzelać pięknie. Bo troszkę se teraz obijemy. <laughs>
Too tough for you!
Kuźwa, nie trafiam, nie? Bez spowolnienia. Dobra, szybko zanim go zabiję.
Finish me if you dare!
Finish what you started.
Mogę go naznaczyć? Zdominuj. O! Pięknie. A przesłuchajmy se go od razu. Skoro zdominowany. Naznaczony. Ha. No i pięknie. To teraz możemy sobie... O, o tym jeszcze nie mam informacji. Ten jaki kurwa sowa jakaś. Kurwa, to szaman czy co? <laughs> Dobra. Ciul z tym. Dobra, przerwij. I odblokowano. Władca Mordoru.
Hungry for a good time.
Dobra. 25 minut odcinek, troszkę krótszy, ale w następnym odcinku zajmujemy się już prawdopodobnie ostatnią misją, o ile się nie mylę. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia i na razie.